Siema! Dzisiaj przychodzę do Was z partią Polaka, który zniszczył Fabiano Caruanę. Fabiano Caruanę, czyli przez długi okres drugiego najlepszego szachistę na świecie, jednego prawdopodobnie z najlepszych szachistów w historii, natomiast Polak Mateusz Bartel po prostu się prze nim prze-, po nim przejechał. W zasadzie to była taka partia, która trwała dwadzieścia kilka ruchów i pokazuje ona bardzo dobrze, jak nawet ci najlepsi szachiści na świecie potrafią czasami popełniać małe niedokładności, które potem sprawiają, że partia jest po prostu przegrana. Także zachęcam do oglądania. Przypominam szybciutko jeszcze z kodem urodziny dziesięć, dziesięć procent zniżki na Szachomanii do końca tego tygodnia, także macie jeszcze czas. I chciałem Wam też powiedzieć, że na końcu tego filmiku, e, trochę odniosę się do słów naszego głównego bohatera dzisiejszego odcinka, mianowicie Mateusza Bartla, który w ostatnim czasie zasłynął w środowisku szachowym pewną wypowiedzią, z którą, którą ja się po prostu nie zgadzam. Także polecam oglądać do końca, no to dowiecie się czegoś mądrego. Natomiast przechodzimy na razie do partii. Był to rok dwa tysiące dwunasty, Fabiano Caruana powolutku szedł już do góry, przekraczał jego ranking dwa tysiące siedemset, w roku dwa tysiące dwunastym zbliżył się także do rankingu dwa tysiące osiemset, natomiast Mateusz Bartel też dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt około ranking, także b-, bardzo silny zawodnik, na pewno czołówka Polski. Nastąpiło D cztery, D pięć, C cztery, C sześć, czyli obrona słowiańska, skoczek F trzy, skoczek F sześć, no i tutaj białe mają kilka możliwości, mogą grać poprzez skoczek C trzy, mogą grać przez E trzy, jak ktoś jest mało ambitny, może to zbić, można też próbować wyprowadzić tego gońca. Natomiast tutaj Mateusz Bartel na spokojnie zagrał E trzy, goniec G cztery, skoczek C trzy, E sześć, H trzy, goniec H pięć. I bardzo fajna idea ze strony Mateusza, domyślam się, że jest to jakaś teoria, której ja po prostu nie znam, a mianowicie mamy trochę problem z tym związaniem. To znaczy to związanie będzie dla nas irytujące, no i też nie bardzo chcielibyśmy dopuścić do sytuacji, w której przeciwnik kiedyś nam to zbije i zostaniemy z takimi słabymi pionkami. Oczywiście można tak grać, bo mamy parę gońców, ale jednak nie do końca to chcemy zrobić, także musimy sobie poradzić z tym związaniem. Takim prostym ruchem byłoby oczywiście goniec E dwa, ale to jest bardzo pasywne. Więc na to Mateusz Bartel nie chciał się zdecydować. Natomiast G cztery wydaje się być trochę za bardzo agresywne, bo przeciwnik zagra tutaj, w przyszłości zagra H pięć i będzie nam atakować tę pozycję. Natomiast Mateusz zdecydował się zagrać tutaj hetman B trzy i okazuje się, że po zbiciu nie do końca to działa, ponieważ możemy najpierw wtrącić bicie tu, skoczek D siedem, wtedy odbijamy, zdobyliśmy pionka, mamy dużo lepszą pozycję. Także hetman B trzy, fajny ruch. Nastąpiło hetman C siedem, no i tutaj kolejny, tak jakby follow-up do tego, co działo się wcześniej, a mianowicie teraz już tego związania nie ma, nie chcemy gońca wyprowadzać na E dwa, więc skoczek poszedł na H cztery. I to jest ruch, który troszeczkę przewidział to, co stanie się dalej, ale to jest taki ruch, który pokazuje, że no, Mateusz Bartel po prostu dobrze gra w szachy i ma dwieście I Q, przynajmniej takiego szachowego, ponieważ no, ten skoczek tu wydaje się być głupi, ale za kilka ruchów zrozumiecie, o co chodzi. Przede wszystkim on tutaj nie może być przegoniony. Ruch jak G pięć, my po prostu wrócimy i ten pionek jest bez sensu.
Natomiast długofalowo ten goniec tutaj nie będzie się czuł dobrze i będzie musiał wrócić, więc nastąpi bicie i Mateusz zdobędzie parę gońców, a przynajmniej taki jest plan. Także nastąpiło skoczek D siedem, goniec D dwa, skoczek B sześć, łubu dubu, łubu dubu, wieża C jeden i teraz goniec G sześć. Goniec sobie wrócił, można było grać w inny sposób, prawdopodobnie, nie do końca wiem dlaczego yy, Fabiano Caruana od razu zdecydował się iść tym gońcem, no ale to jest jedna z głównych linii, to znaczy z najlepszych ruchów według komputera, więc na pewno Fabiano coś tam w głowie miał. Nastąpiło bicie, bicie i goniec D trzy. I tego typu pozycje, pomimo tego, że białe mają lekką przewagę, są bardzo trudne do wygrywania. To znaczy białe mają przewagę wynikającą z tego, że jest para gońców, białe potencjalnie mają trochę lepszą strukturę i białe teoretycznie też mają jednego pionka w centrum więcej, więc to powinno składać się na przewagę. Natomiast problem jest trochę taki, że tak na serio to te wszystkie rzeczy nie mają jakiegoś większego znaczenia. To znaczy para gońców jest zablokowana, pionek więcej w centrum nie za bardzo o czymkolwiek tutaj znaczy, a te pionki, które są zniszczone, no to i tak ta wieża może dzięki temu sobie atakować. Nastąpiło tutaj goniec E siedem, roszada, no i teraz, tak jak wam wspominałem wcześniej, te małe błędy, które popełniają najlepsi szachiści na świecie, Mateusz potrafił bardzo dobrze wykorzystać, ponieważ tutaj czarne mają multum możliwości. Najlogiczniejsze jest po prostu zrobienie roszady. No, robimy roszadę, te pionki nie są słabe, te pionki dobrze kontrolują tutaj pozycję przy królu. No i wiecie, trudno jest cokolwiek tutaj działać kolorem białym. Prawdopodobnie ciekawym planem byłoby zagranie kiedyś F trzy, E cztery i tego typu rzeczy. Ciekawą, ale taką bardziej komputerową, mam wrażenie, opcją jest zagranie tutaj ruchu skoczek G cztery z taką ideą, że grozi mat. Nie możemy tego zbić, bo i tak grozi mat, ponieważ otworzyła się linia. Yy, I białe muszą zagrać tutaj F cztery, ponieważ po ruchu G trzy tracimy na H trzy i przegrywamy, także F cztery. No i teraz ten skoczek sobie wraca. No i to, co osiągnęły białe, czarne, to to, że białe mają tutaj wiaderko z Minecrafta i kiedyś będzie można wejść na pole E cztery. Natomiast to było takie trochę komputerowe, trudno jest zrozumieć, dlaczego to miałoby być dobre, oddanie dwóch temp. Natomiast tutaj, a propos komputerowych ruchów, Fabiano Caruana zdecydował się zagrać ruch król F osiem. Jest to głupi ruch. To znaczy, bywały takie partie, w których król F osiem było genialnym posunięciem, o którym mówił cały szachowy świat przez kilka kolejnych miesięcy. Natomiast to nie jest ta partia. E, ponieważ król F osiem, wiecie, idea jest prosta. Chowamy króla, ale ta wieża będzie dalej atakować. Jak ustawimy króla na G osiem, no to na dobrą sprawę kwestia tego, czy wolimy mieć taką pozycję, czy wolimy mieć pozycję z wieżą na F osiem. No wydaje się, że z, z tym królem tutaj i wieżą na H osiem to jest lepsze. Więc gitara. Tylko że problem jest taki, że to się po prostu nie zgadza, ponieważ ten król zawsze będzie mógł być obiektem ataku. To też pokazuje, że wiecie, gra... Mateusz Bartel był słabszym zawodnikiem rankingowo. Myślę, że też się nie obrazi, jak powiem, że overall jest po prostu słabszy od Fabiano Caruany, chociaż obaj by mnie ograli na ślepo pewnie. Natomiast chodzi o to, że yy, czarnymi grał zawodnik, który chciał wygrywać, więc zagrał król F osiem, żeby atakować.
A cztery. Najlepszy ruch w pozycji. Chodzi o to, że chcemy zagrać A pięć i tłamsić przeciwnika. Więc przeciwnik zagrał A pięć. No i tutaj zauważcie, jak Mateusz bardzo fajnie zrozumiał, co powinien robić w tej pozycji. Jeśli on odda dwa ruchy przeciwnikowi i tutaj nastąpi coś takiego i nie wiem, tam goniec B cztery na przykład, albo G pięć, G cztery, no to jest źle. Gdy przeciwnik ma króla w centrum, to po prostu lokalizujecie go, robicie tak i lecicie. To właśnie zrobił Mateusz Bartel. E cztery. No i teraz problem jest dla czarnego taki, że to jest taki, wiecie, gorący ziemniak. W sensie nie bardzo możemy coś z tym zrobić. Jak to zignorujemy i zagramy sobie wieżą, no to E pięć i ten skoczek jest duszony, zaraz nastąpi E sześć, giga dużo kłopotów. Już abstrahując od tego, że tutaj wchodzi taka mała kombinacja, ponieważ po tym jest wieża C siedem. Natomiast jak zbijemy, no to kolejna figura wchodzi do gry. Te gońce się trochę bardziej otwierają, te gońce będą mieć więcej perspektyw, no nastąpiło to bicie i powiem wam tak szczerze, że wydaje mi się, że to też jest jedna z takich rzeczy, która na przykład oddziela mnie od takich zawodników jak Mateusz, jak Fabiano, jak inni zawodnicy dwa pięćset plus, a mianowicie, że dla mnie taki ruch, wykonanie takiego ruchu jest bardzo problematyczne, bo to, co ja widzę, to jest to, że jak przeciwnik zbije, ja zbiję, to on wejdzie skoczkiem tutaj na D pięć i będą kłopoty. Natomiast, bo, bo ten pionek jest izolowany. Natomiast na wyższym poziomie dynamika pozycji jest bardzo ważna i faktycznie tutaj czarne mogły zagrać skoczkiem, mogły zagrać drugim skoczkiem, natomiast Fabiano Caruana zdecydował się zagrać ruch wieża H pięć. Nastąpiło wieża F E jeden, znowu najlepszy ruch. No i teraz kolejna decyzja, która była błędna, a mianowicie nastąpiło skoczek E cztery. I wielu z was prawdopodobnie w tym momencie sobie myśli, dobra, no co, co, <laughs> tak i co to w ogóle jest za błąd? No wymieniamy aktywną figurę przeciwnika i tyle. Okazuje się, że bicie skoczkiem na E cztery to jest błąd, który przegrywa partię. I dlatego te szachy na poziomie dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt są takie skomplikowane, nie? No bo ja bym czarnymi pewnie zbił i stwierdził, no dobra, gramy. Nie. To bicie przegrywa partię. Co was pewnie nie zaskoczy, najlepszą ideą, jaką tutaj miał kolor czarny, to wykorzystać to pole. Zagrać wieża D osiem, białe coś tam sobie zagrają, no nie wiem, komputer sugeruje na przykład skoczek G trzy, wieża wchodzi tu i wywiera presję. Jeżeli skoczek by poszedł tu, żeby ta wieża nie weszła, no to skoczek wchodzi tutaj i pole na D pięć jest wykorzystane. Natomiast z jakiegoś powodu Caruana zdecydował się zbić i nastąpiło bicie. Dlaczego więc ta pozycja jest taka zła? Ponieważ kolejna wymiana figur sprawia, że kolejna figura się otwiera. I ten goniec, pomimo tego, że wydaje się, że nic tu nie robi, to on wygra partię zaraz. Ponieważ nastąpiło goniec D sześć yy, i w tym momencie Mateusz znalazł bardzo ładne takie taktyczne uderzenie, ale to właśnie jest to, co działa w szachach, że gdy przeciwnik zagra jakiś taki jeden głupi ruch, jakiś drugi nie najlepszy ruch, to nagle pojawiają się uderzenia taktyczne. I może nie jest to taka taktyka, którą jak zobaczycie, to stwierdzicie wow, ale może w sumie stwierdzicie wow, bo nie wiem. Natomiast hetman F trzy. Taktyka, która na pierwszy rzut oka nie jest taktyką, ale chodzi o to, że jest to podwójne uderzenie. I to ustawiamy hetmana na F trzy, żeby nasz goniec robił podwójne uderzenie. Bo po pierwsze, grozimy biciem na G sześć, Ale po drugie też grozimy biciem na C sześć. <laughs> I to jest bardzo duży problem. Jest taka, powiedzmy, że jeżeli przeciwnik zdecyduje się to obronić, no to tutaj możemy zbić, bić, wieża C sześć, atakujemy tutaj, atakujemy tutaj, gdziekolwiek ten hetman nie odejdzie, no to jedną albo drugą figurę po prostu sobie zbijemy. Tu nawet możemy zbić na B sześć i po biciu grozi hetman A osiem. Także hetman F trzy, bardzo silne posunięcie ze strony Mateusza. No i w zasadzie tu nie ma dobrego ruchu. Fabiano Caruana zdecydował się zbić pionka, nastąpiło goniec G sześć, wieża H osiem, no i goniec kolejny wchodzi do gry. Wiecie, co jest najciekawsze, że w tej pozycji, gdzie mamy równowagę materialną, Fabiano Caruana się poddał. Po prostu. Jak, dlaczego się poddał? No bo w zasadzie nie ma tu ruchów. Ta wieża nie może się za bardzo ruszyć. Ten skoczek, bo może sobie wrócić gdziekolwiek. Ta wieża też może sobie gdzieś wejść, tylko problem jest taki, że w tej pozycji jest jedna groźba. A mianowicie, jak zagramy cokolwiek, to jest goniec E siedem. I po biciu jest mat. Po biciu tutaj, no to nie ma mata, ale zaraz zbijemy i tak wygramy partię. Natomiast jeżeli czarne spróbują się przed tym obronić, to tutaj następuje proste bicie, bicie, kolejna figura wchodzi do gry, król odchodzi na F osiem, no i po prostu presji jest za dużo. Presji jest za dużo, można zagrać jakiś ruch typu hetman E trzy, żeby grozić matem, praktycznie nie ma przed tym obrony. Myślę, że Fabiano Caruana też zaufał, że nie gra z Tomkiem Jaskółką, tylko gra z Mateuszem Bartlem, więc stwierdził, że po prostu podda tutaj partię i Mateusz wygrał bardzo ładna. Prawdopodobnie jest to jego największy taki pojedynczy sukces w życiu, tak mi się wydaje. Jeżeli był, był jakiś większy winek z jego strony, no to przepraszam, natomiast to jakby pojedyncza partia, wydaje mi się, że to jest jego największy sukces, no i gratulacje. Natomiast wspomniałem wam wcześniej, że też Mateusz ostatnio powiedział coś, z czym się nie zgadzam i chcę wam o tym też powiedzieć, pokazać wam, o co chodzi dokładnie. Także zaraz zmienię scenę, założę słuchawki, żebyście dobrze słyszeli. A mianowicie, jakiś czas temu, dwa tygodnie temu, Mateusz był gościem e, Michała Kanarkiewicza w programie Królewska Gra w kanale sportowym i zostało mu zadane takie pytanie.
Których streamerów szachowych polecasz oglądać oprócz siebie i chess dwadzieścia cztery? W sensie streamerów, którzy pracują dla chess dwadzieścia cztery.
Nikogo, bo nie oglądam innych streamów. Tylko Mateusz Bartel.
Dobra,
<laughs> No i coś takiego zostało powiedziane i w pewnym momencie zaczęli mi to ludzie wysyłać, co ja o tym sądzę, więc stwierdziłem, że powiem wam, co ja o tym sądzę i też zrobię coś dla społeczności streamerskiej, mam wrażenie. A mianowicie chciałem wam powiedzieć, że według mnie dobrze jest oglądać innych streamerów szachowych i nie powinno się tak mówić, bo to trochę podcina skrzydła i uważam, że my jako taka społeczność streamerska, niezależnie od tego, czy ktoś z was lubi, nie wiem, mnie, czy lubi Szachusia, czy lubi Dawida Czerwa Bartka, czy lubi Mateu- Mateusza właśnie Bartla, czy kogokolwiek innego, no to uważam, że powinniśmy się wspierać i nie powinniśmy pod sobą podkopywać i mówić, ja to jestem, wiecie, oglądajcie tylko mnie, tylko Tomka Jaskółkę oglądajcie, a innych to, to nie. Według mnie E, powinniśmy oglądać wszystkich, te, do tego was zachęcam i fajnie by było, jakbyśmy tako, jako taka, wiecie, rodzina szachowa e, szli w tym propagowaniu szachów dalej i razem to by było takie spoko według mnie. I dlatego też e, chciałem wam polecić kilka kanałów, to znaczy wiem, że jak tutaj siedzicie, to raczej lubicie mnie i oglądać moje filmy i to jest spoko i dziękuję wam za to z całego serca, natomiast sam wiem, jak ja zaczynałem, że czasami ciężko jest się przebić, dlatego pomyślałem, że powiem wam o takich trochę mniejszych kanałach, które warto jest oglądać, które czasami sam oglądam i tak dalej, i tak dalej, także polecimy sobie szybciutko. Pierwsza rzecz, o której chciałem wam powiedzieć, to oczywiście chess dwadzieścia cztery, czyli kanał Mateusza. Ja nie uważam, że powinniście oglądać albo jego, albo mnie. Możecie oglądać i jego, i mnie. Jeżeli chodzi o Tata Steel, były bardzo ciekawe analizy, tylko że to są takie analizy, powiedzmy, arcymistrzowskie. Jeżeli wam się podoba, to spoko, jeżeli nie, no to też rozumiem, bo nie każdy chce oglądać godzinne materiały z dwóch rund. Natomiast na pewno mogę polecić, wydaje mi się, że wiecie, no takie rzeczy jak analizy Mateusza Bartla czy analizy Bartosza Soćko, no to to są takie rzeczy, które są ciekawe i fajne. No jedyny minus jest taki, że nie jest to zbyt regularne, ale, ale no jest jak jest. Także polecam jak najbardziej e, i spoko. Kolejna rzecz, którą chciałem wam polecić, a w zasadzie kolejny ziomeczek, którego chciałem wam polecić, to Szparumen. Domyślam się, że wielu z was go kojarzy, e, wielu z was wie, kim on jest. Natomiast wiecie, no, nagrywa sobie filmiki, ma sześć tysięcy, siedem tysięcy prawie subskrybentów, robi ciekawe liczby, także na pewno powinniście zwracać na niego uwagę. Miłosz ma taki specyficzny, mam wrażenie, charakter, taki specyficzny chłopiec, którego część osób polubi, część osób nie polubi. Natomiast jeżeli nie spotkaliście się z nim, no to polecam, żebyście rzucili okiem i myślę, że to jest po prostu warte tego. A jak wam się nie spodoba, to wracacie do mnie. Kolejną osobą, którą chciałem wam polecić, to jest Anton Chess. To znowu, to jest osoba, którą znam prywatnie i wiem, że fajne rzeczy robi. Trochę żałuję, że nie jest zbyt regularny w tym, co robi, ale nawet jak sobie zobaczycie jego ostatnie filmy, no to co kilka dni pokazuje, wiecie, no taka gra w szachy z komentarzem i według mnie Antek jest giga niedoceniony, w tym sensie, że on bardzo fajnie tłumaczy, tylko ze względu właśnie na ten brak regularności to sprawia to, że tak jakby, no nie wiem, nie może się wybić, a fajnie by było, jakby się wybił sam, to czasami zdarza mi się oglądać, więc ja się z czegoś z tego mogę nauczyć, więc wy tym bardziej, także jak najbardziej polecam, Antek jest spoko ziomeczkiem. Kolejna osoba, której pewnie nie kojarzycie, bo ma trzystu dwudziestu ośmiu subskrybentów, to jest Kertop dwanaście Szachy, który też jest, powiedzmy, jednym tam z moich widzów, nie znam go za bardzo prywatnie, widzieliśmy się parę razy na jakimś turnieju. E, natomiast też robi ciekawe rzeczy, jakieś speedruny bez Hetmana, to jest zawodnik, który też jeździ po turniejach, też ma w miarę jakiś tam ranking. E, no i wiecie, też są ciekawe rzeczy typu wygrał z mistrzynią świata, czyli z Nemo. No i to jest takie for fun, zawsze można sobie obejrzeć e, i tyle, nie?
Także, także gitarka. Kolejną osobą, którą polecam, to jest Damian Lewtak, tysiąc subskrypcji. Na pewno byłoby mu bardzo miło, gdyby miał e, trochę więcej. Jak widzicie, zdarzało mu się pokonać Hikaru Nakamurę. Bardzo często wrzuca filmiki właśnie z Titled Tuesdayów. Widziałem, że też zaczyna jakieś shortsy, shortsy wrzucać, także kanał, miejmy nadzieję, że się będzie rozrastał. Ale są to ciekawe rzeczy, a Damian też jest taką specyficzną osobą, która wydaje mi się, że może być bardzo lubiana, może być nielubiana. Ja go bardzo lubię akurat, nie? E, Okej, kolejna rzecz, kanał szachowy, o tym też wam mówiłem już chyba w jakimś filmie. Taki w sumie ziomeczek, który sobie nagrywa, bardzo sympatyczny, e, nagrywa różne rzeczy końcówkowe, jakieś treningi taktyczne. Polecam subować, no bo wiecie, to jest tak, że zawsze ten jeden subek więcej potrafi zrobić różnicę. E, no i możecie się dużo nauczyć, a też ten pan, którego osobiście w ogóle nie znam akurat, to jest jedna z tych osób, których nigdy nie miałem przyjemności poznać, no to prowadzi to w taki spokojny sposób, na pewno bardzo merytorycznie, więc jeżeli możecie się czegoś uczyć za darmo, no to wiecie, za darmo to uczciwa cena. Kolejna osoba to jest Marcin Molenda i tutaj y, on w ogóle od niedawna zaczął tworzyć, ma pięćset subskrybentów, byłoby mu na pewno bardzo miło, jakby było na przykład sześćset. Y, no i nagrywa fajne rzeczy i też z tego, co widziałem, ciekawie montuje te filmy. Taka, wiecie, nowa jakość na polskim YouTubie. Y, więc możecie sobie sprawdzić, ja polecam, zresztą jeżeli oglądaliście niejedną moją transmisję na Chess kropka comie, to z Marcinem wielokrotnie komentowałem. Y, I ostatnia rzecz, która wydaje mi się, że też jest ciekawa, aczkolwiek tutaj zastrzegę, że to będzie raczej ciekawe dla specyficznej grupy osób, a mianowicie jest człowiek, który sobie nagrywa, nazywa się Od zera do C M A i to jest osoba, która zaczęła grać w szachy niedawno i nie umie grać, w sensie nie umie, wiecie, no nie jest profesjonalnym szachistą, źle to zabrzmiało, przepraszam. Natomiast właśnie tak jakby od zera wbija tę kategorię, wbił trzecią kategorię i to jest bardzo ciekawe, bo też to dla was, drodzy widzowie, jeżeli ktoś z was ma jakiś tam niższy ranking, yy, to i umie grać, <laughs> ale ma niższy ranking, to na pewno takie rzeczy zobaczyć, że ktoś ćwiczy i ktoś sobie wbija jakieś tam kategorie, pomimo tego, że wiecie, no te analizy nie są profesjonalne na wielu płaszczyznach, no to jednak mimo wszystko możecie się czegoś z tego nauczyć i wydaje mi się, że to jest po prostu spoko, dla, szczególnie dla osób początkujących, co nie? Także w sumie chyba wszystko to, co chciałem wam pokazać. Czekajcie, zmienię sobie scenę. Także to wszystko, o czym chciałem wam powiedzieć. Polecam wam zostawić tam suby. Oczywiście ja nie lubię czegoś takiego, że wiecie, wchodzicie do kogoś, klikacie suba i uciekacie, ale po prostu żebyście sobie sprawdzili, może, nie wiem, Szpalumen wam się spodoba bardziej niż ja, może Damian Lewtak, może Marcin Molenda, może Anton Chess, ktokolwiek inny. Natomiast też chciałem, żeby z tego filmiku, pomimo tego, po, oprócz tego, że pokażę wam fajną partię, to żeby wynikło coś dobrego, no bo przecież sam jeszcze niedawno byłem, znaczy dalej jestem mały, ale już jestem mniej mały niż, niż byłem wcześniej, także na pewno chłopakom to pomoże. No i polecam wam oglądać. Jestem, myślę, trochę przeciwieństwem osoby, która powiedziałaby, żeby oglądać tylko mnie, no bo rozwijamy się razem i też dzięki każdemu z nas, nawet tym najmniejszym twórcom, myślę, że szachy się mogą rozwijać. Także to chciałem wam przekazać.
No i cóż, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trochę się rozrósł. Szczerze mówiąc myślałem, że wiecie, pięć minutek, dziesięć minutek i elo, a tu po około dwudziestu, no ale mam nadzieję, że miło spędziliście tutaj czas. Trzymajcie się cieplutko. Przypominam o kodzie na e, Szachomanii, urodziny dziesięć. E, I w zasadzie tyle. Także zostawcie suba, zostawcie lajka. Tym razem niekoniecznie mi, ale tym osobom, o których wam powiedziałem. A, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie, jeżeli ktoś z was coś tworzy, jeżeli macie jakiegoś znajomego, który tworzy, albo macie jakieś takie, wiecie, swojego, swoją guilty pleasure, gdzie oglądacie kościa, co ma trzydzieści subów, to śmiało dawajcie też znać w komentarzach. No i też polecam wam, jeżeli szukacie jakichś rzeczy, żeby rzucić okiem w komentarze, myślę, może objawi się jakaś gwiazda szachowa. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!